arhn.eu.
Cześć kochani, z tej strony jak zwykle Dark Archon i witam was w rozpakowaniu wrześniowego Arcade Blocka. Jest ze mną jak zwykle Grunio. Na początku standardowo zaczynamy od daniny. Grunio już jak widzicie na nią czeka. O, zgubił. Proszę świnko. Twoja danina. Smacznego. Więc Grunio zajmie się daniną, my zajmiemy się zawartością wrześniowego Arcade Blocka. Niespodzianki nie ma, pudełka Arcade Blocka są zazwyczaj tych samych wymiarów. Ta wygląda niemal identycznie jak w zeszłym miesiącu. Liczę na to, że zawartość będzie nam to wynagradzać. Jedziemy. Żt. Zaczynamy od koszulki z Wind Wakera. Zeldowa koszulka, bardzo ładna. Niebieska. Kolorystyka typowa dla Wind Wakera. Design bardzo ładny, niebieski, czerwony, zielony, typowo zeldowe kolory. Ładna koszulka z Wind Wakera. Zbyt dużo na jej temat więcej nie mogę powiedzieć, bo projekt jest bardzo prosty. Klasyczne Nintendo, no tyle można na ten temat powiedzieć. Całkiem ładna. Będzie fajna na giveawaya, na pewno komuś się spodoba. <gasps> Ło, kokoszka! Piękna kokoszka. Z czego to może być? Z czego to ma być kokoszka? Może być, nie wygląda za bardzo jak kuku z Zeldy, chociaż chyba tym jest inspirowana, patrząc tutaj po obrazkach na dole, że to niby ma być z Zeldy, ale Zeldowe są trochę grubsze, ale podoba mi się, lubię kokoszki. Zaraz go gdzieś rąbniemy, zobaczymy jak się buja. Bujaj się kokoszka. Fajna, podoba mi się. Nie jest bezpośrednio napisane, że jest z Zeldy, bo nie jest licencjonowana, ale domyślam się, że o to chodzi. Krzaczki są typowe dla Zeldy, takie, które się ścina mieczem i tak dalej. Założymy, że to jest kokoszka z Zeldy, bo tak lubię. Bardzo fajny goomba pluszowy z Mariana. Tu już mamy licencjonowany produkt od Nintendo. Też go otworzę, chociaż nie, nie będę go otwierał. Dam go od razu na giveawaya. Na najbliższym livestreamie rozdamy sobie tego goombę. Dlaczego nie? Jeżeli starczy nam czasu w zasadzie. Cofnę się trochę z tym, bo mam tyle rzeczy do rozdania, że nie wiem, czy zdążymy rozdać goombę, ale trafi do puli nagród, prędzej czy później go rozdamy na najbliższych livestreamach. Co mamy jeszcze? Znowu z Zeldy. Tym razem mamy hyliańską tarczę z Zeldy. Równie ładną, co inne rzeczy z Zeldy. Co jest dzisiaj z tymi rzeczami z Zeldy? Koszulka z Zeldy, tarcza z Zeldy, kokoszka z Zeldy. Też nie jest napisane wprost, że jest to zeldowe. Jak to się nazywa? Brelok. Chociaż wyraźnie widać tutaj motywy hyliańskie.
Nie mam nic więcej do powiedzenia na ten temat również, jak wygląda, każdy widzi. Bardzo fajna zawartość. Bardzo w moim stylu, taka jak najbardziej retro. A cóż to jest? Muzyka Galaxy The Dimensional Kurokawa Films. Arcade Block Presents Side A, Side B. Czy to jest mały winyl? Bo to by było bardzo ciekawe, jeśli to by był mały winyl. Aż z ciekawości zdejmę folię i sprawdzę. Tego jeszcze nie grali, co? O kurde. Faktycznie mały winyl. Ha. No kto by pomyślał. Szkoda, że odtwarzacz, który mam w domu, już nie działa. Będę miał pretekst, żeby kupić sobie nowy i przesłuchać. Bardzo fajny, choć to już jest taki typowo <laughs> niszowy produkt. Bardziej na pokaz chyba niż do odtwarzania. Nie wyobrażam sobie, żeby wielu współczesnych graczy mieli w domu jeszcze gramofony i innego typu, tego typu fonografy. No i na samym dole, wow, ale fajne. Dużo Zeldy w tym arcade bloku. Na samym dole mamy drukowane płótno zeldowe. Bardzo mi się podoba. Rozwalmy to, żeby pozdejmować te krawędziowe blokady. Muszę tutaj ponadrywać, ale nie szkodzi. Przyjrzymy się z bliska. Paczka bardzo w moim typie, w moim guście jak najbardziej. Obawiam się tylko, że jeżeli ktoś nie lubi Zeldy, będzie bardzo niezadowolony z tego powodu, ale ja jestem bardzo zadowolony, naprawdę fajnie to wygląda. Zeldowe płótno na pewno gdzieś zawiśnie, tym bardziej, że w zestawie jest oczywiście cały zestaw do montowania. Więc z tym problemu nie powinno być. Więc zestaw miłośników Zeldy tu jest w 100% dzisiaj. Mamy zeldowy obrazek, mamy zeldowy brelok, mamy zeldową kokoszkę, mamy zeldową koszulkę i 15% zniżki do sklepu crosleyradio.com. Jeżeli ktoś chce wykorzystać ten kod, to niech się nie krępuje w moim imieniu. No i mamy też gumbę jako dodatek. Goomba trochę tutaj jak pięść w oko pasuje. Ale ogólnie rzecz biorąc jestem bardzo zadowolony z Arcade Blocka. Bardzo monotematyczny Arcade Block, może to niektórym przeszkadzać, mnie się bardzo podoba. Grunio ma teraz nowego kolegę, Kokocha go będzie witać co rano. I ja jestem zadowolony. Mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu paczka mimo wszystko będzie trochę bardziej różnorodna. A na razie żegnam się z wami ja, żegna się z wami Grunio patrzący na kokoszkę, żegna się z wami również Goomba. Widzimy się w następnym rozpakowaniu już bardzo niedługo. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa, pa. Pa, Grunio.